Może tak, może nie, nie wiem jeszcze. <laughs>
Jak nie wiesz?
No wiem, kurwa. Debilu jebany. Czekaj. O, tu mam coś.
No ty kurwa, patrz kurwa, jeszcze obraża, kurwa, weź go zaproś do gry i
To wiesz. Ale...
To ty...
jeszcze będzie się obrażał.
<laughs> Ja?
Kurwa.
To ty mnie obracasz. Obrażasz. Obrażasz.
<laughs> Obracasz.
Obracasz mnie.
To Tomek, kręcisz mnie, wiesz?
Ja cię kurwa mogę obrócić.
Aha, chciałbyś, nie?
Zaraz cię wezmę w obroty.
<laughs> Tak, kurwa. Ja wam dam.
Ała!
To się podra.
No kurwa!
Co się stało?
Widziałeś?
O kurwa, uciekać, uciekać!
Filip, leżysz.
Babka z nożami, szybko spierdalać.
Na górę!
Cicho.
Ja ją będę mógł zająć, jak tu przyjdzie, bo ja tu na górze siedzę.
Cicho, bo ona tam jest.
Nie krzycz kurwa.
Chodź, Maciek, do mnie. No znaczy, chodź, Tomek, tu, chodź.
Idzie tu, debilu! Cicho.
Tędy, tędy chodź.
Cicho bądź.
Ona po ciebie biegnie!
Gdzie ona jest? O kurwa.
Ej, kurwo, tu jestem. Łap mnie. No, dawaj. Nie złapiesz mnie. O ty, skakać mnie! <laughs> Nie złapiesz mnie.
Bo to kurwa.
<laughs> Chodź tu. Chodź tu. O kurwa. No, łatwo.
A!
Łatwo. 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 Łatwo.
Kurwa, zginę.
Łatwo. Łatwo. Łatwo.
Jak stąd wyjść? Kurwa! Co za szmata ruda. Siema.
Dobra, no Tomek, przychodź, ja ją tu trzymam.
Jeszcze nie, bo tam oko jest i kurwa musiałem je rozdupcyć. <clears throat>
Idź, dopóki ją pilnuję.
To pilnuj.
On już włączył ten, nie ma co zbierać.
Co?
Idź do wyjścia, bo on już ten.
Spierdala. Ja nie wiem, gdzie wyjście, tu.
Na wprost, no.
<clears throat> Aleluja, aleluja.
O, idziesz już?
No nie, bo kurwa Kuba utknął chyba. A tam oko mnie zaatakowało do chuja.
No, trudno.
A gdzie on jest?
Dostanie chwilę. Nie idź, nie idź, bo wybuchniesz.
Dlaczego?
Bo już zacząłem odpalać.
A on ile ma czasu?
Umrze zaraz.
Będzie w drugiej rundzie z nami?
Wy kutasy.
A to on!
8, 7, 6. Nie wybuchniesz.
Kancelowałeś to.
To było celowo. <clears throat>
To ja tu Tomka osłaniam, żeby poszedł, a wy Judasze mnie, tak?
Ja?
Nie, ja po prostu nacisnąłem, bo chciałem.
Spierdalę.
Bierzemy patelnię?
Miałem
A nie, nie stać też. Nieważne.
No właśnie, nie ja, tylko on. Ni. Oni. <clears throat> Kupcie coś, ja nie kupuję nic, bo ja się boję.
Ja już wiem, że mam laga.
O,
Mama powiedziała, żebym bez tego. Żebym nie ten, że no. Jak ktoś ma laga.
bez domu.
Maciek.
Co?
Ty mnie dobrze słyszysz?
Tak, ja ciebie tak.
A macie co? On pobiera, debil. Weź powiedz mu, żeby nie pobierał.
Maciek, laga masz!
Lagi masz. Bo cię złapię. Kurwa, my zaczęliśmy? Czy co zrobiło się nam?
I tu pojawił się zasadniczy problem, nic nie pobieram.
O, wyjebało mnie. A was? Kurwa.
Słyszycie? Nic nie pobieram.
A, słyszymy.
Jakubie. Jakub.
Chodź Tomek, do innego
<clears throat>
Czekaj.
pokoju, chodź.
Czekaj, ile? Gdzie on jest?
Wrzucę cię tam, chodź.
Ja tu kurwa się znajdę.
A tam widziałem to na filmiku jakimś. Tam coś jest jeszcze na pewno.
Pod kół dawaj.
Tam coś jest.
Uwaga, rzucam.
Co to jest? Jak to wstać? A ja widziałem ten pokój, bo ja widziałem to na filmiku.
Życiem.
Granat?
A wlazłeś tam do góry, Kuba?
Nie, pa po co?
Ty, a pana to. Ja mogłem cię tam włożyć. Tym o.
Ała.
Ale cię kurwa zacina letko. Kurwa!
No Maćka akurat zacina.
Zacina, nie?
Cały czas. No.
Ej, gdzie jest moja ta apteczka? Tutaj. Ty, ja jej nie kupiłem jeszcze chyba. Chuj.
Nie, nie trzeba jej kupywać.
A, nie trzeba. Tylko je weźmiesz w rąkę. Jak?
Trzyma się w rękach.
To jest życie? To jest życie.
Tak, to trzyma się w rękach i cały czas E
No to klikam, E.
Ale on nie stracił życia w ogóle przecież.
trzymasz. Ja straciłem, dlatego tam.
O kurwa.
Ja 81 miałem. Trzymasz?
A nie masz.
Trzymam.
To musiałeś cały
E, klikaj, E, klikaj.
Jest, już mam.
czas panować. No. I widzisz, apteczek nie potrzeba. A gdzie są ulepszenia?
Nic nie kupiliśmy przecież, nawet mamy cały czas tyle samo pieniędzy, człowieku, kurwa.
O kurwa.
Się zajebaliście.
Dobra, to najlepsze... Ej, najlepsza rzecz nam wystarczy.
Jesteśmy dobrzy. W drugiej rundzie trzecia jeszcze zaczyna.
Ale
Z każdym etapem są coraz droższe rzeczy.
No, taka prawda.
Ej, ale jakby nie spojrzeć, to na więcej rzeczy nam starczy.
Ej, szkoda, że nie ma... A nie, pojebało mi się. Pojebało mi się, że myślałem, że nowe mapy, inne są mapy, a są nowe, inne mapy, kurwa. Popierdoliło mi się.
No to ja nie wiedziałem o tym.
Że nie ma nowych, kurwa, nowych, tylko inne.
A.
Że...
Będę strzelał, będę strzelał! O, jednak nie.
Co?
Cicho.
Kurwa, się już zesrałem. Dobra, mam z wazon. Kumacie? Wazon?
Panie.
Diablo me kochame.
Panie.
Pomalutku.
Czekaj, Tomek, stój, stój, Tomek, stój, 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 stój. O. Za daleko byłeś.
Pojebani. Kurwa, otwórz te drzwi, zjebie. <clears throat> Wiem, dlaczego miałem lagi. Kurwa mać. Co tu się... Oh. Chłopaki!
Jest teraz ty.
Chłopaki, chodźcie tu szybko. <clears throat> Podjedź jak sam najbliżej jak się da.
Co?
Do stołu chodź.
Dobra.
Chodź tu. O kurwa, 11900.
No, no. O! O!
Gdzie on jest?
O ja pierdolę, mam pokaz slajdu.
Jestem za wami, jestem za wami. O kurwa, co się dzieje?
Czekaj, połóż to.
Mówię, nie, któryś z was stworzy ten pokój.
O, dobra.
Nie, jestem
Przecież ja mam pokaz slajdów.
No widz, słychać. <clears throat> Ktoś chyba Adaś pobiera, bo ty. Co tu będzie? Ten wyjebał go. Dobra.
Potknąłem się.
2000! 200. Gdzie on jest, wózek?
Nie ma, Kuba zajebał.
Kurwa głowa! W ramionach, głowa w ramionach. Głowa jest, idzie tu chyba.
Może się nie drzyj tak.
Przepraszam. Kurwa, ty, nakliknął to chyba.
Ale jeszcze jedno jest.
A, kurwa, zapomniałem. Kurwa, jakieś zaby dajecie. To, a.
Sorry. Czy masz? A, ty masz jeszcze jedną. No dobra, idziemy.
No, tutaj głowa jest gdzieś.
Nawet to się pojawiło. What the hell?
Nie, nieprawda. Kłamiesz.
Głowa, głowa, głowa latająca, głowa latająca.
Kłamiesz.
Chuja ominąłem.
Mówię. Ała, kurwa, się wystraszyłem.
Ci Maciek przyłoży, przysięgam.
Tylko się spotkacie.
To moja wina.
Że on ma pokaz. Kurwa, co to jest? A, kurwa szczęka ta. Nie wiem, co to jest. Żygolu ile jadł.
Ja pierdolę,
Ty, jestem w garku.
Łap je! Łap go! Łap go chuja!
Kurwa. Ej, kurwa, wypierdalaj.
No.
<clears throat>
Idę, idę. Uwaga z drogi, bo nic nie widzę.
Ej, czekaj, wazon tu, chodź tu.
O kurwa.
Kurwa, 5 koła on ma.
Nie. O! O! Kurwa.
Kurwa, pierdolę.
Powoli. Pomału. Wkład, bądź delikatniejszy, kurwa.
Ła! Kurwa, refleks młodego byka.
O! Będę trzymał.
O, puść.
A mówiłem, bądź delikatny, kurwa.
Ole beka. Byłem najdelikatniejszym człowiekiem ever.
Ej, gdzie jest punkt spustu?
Na wprost.
Jakubie, pomocy, pomocy, obracam się wazon.
Jakubie, zrób mi lub.
Nie, zostaw, zostaw.
1000.
Pozbierajmy my stąd i stąd.
Dobra, ale ja chcę to kurwa postawić tu bliżej. O! Bo szkoda nie wazona.
Co tu kurwa jest?
O, slajd.
No, wiesz, twoje slajdy też na nas działają.
No.
No i bardzo dobrze, kurwa.
On może lubi pokaz slajdów, co? Nie zabronisz mu. Kurwa, boję się otwierać drzwi. Nie, tu nikt nie będzie. Dobra. <clears throat> Let's go. Kurwa, i nic nie ma w pokoju. <clears throat> Chłopaki. Cześć, chłopaki.
Cicho, bo Maciek ma pokaz slajdów.
Słyszę. Widzę. <clears throat> Kurwa, ty nie ruszę się. Zginął. O nie, ruszę się.
Ja mówię sam, jeszcze trochę tak pójdzie, to mnie tutaj kurwi.
Co ty kurwa zrobiłeś?
Co to było?
Ja? To głowa.
Głowa, ramiona, gola, pięty, kolana, pięty. Bąka puszczę sobie raz, raz.
A to na
Jak to się kurwa...
Nie.
Ty!
pierdolę.
No nie mogę, te rzeczy lewitują u mnie, przysięgam.
Kurwa, u mnie też!
Boks, kurwa.
Ty, ja nie mogę nawet, kurwa, jednej rzeczy włożyć. Co jest do chuja? Jak ten lata, kurwa, 14 dni, kurwa. Spierdalamy. Da, chuja wrzuciłeś.
Nie, rzuciłem. Jedno małe.
No, ale nie trafiłeś.
Trafiłem.
Coś wyleciało stamtąd. Żygulejad. I chuj jest żygulejadem. Kuba? Ja... O ty kurwo! Co się stało? Wyjebało nas.
Chyba jeszcze sztuczne nadzieję robicie.
Jaką sztuczną nadzieję?
Stuć!
Bo mówisz mu, że słychać. A nie słychać.
Znaczy ja myślałem, że chodzi mu, czy jego słychać.
Nie, muzyki, kurwa, nie. Myślałem, że fajną minutę puszczę, żebyśmy się pośpiewali, a to chuj w dupę.
Maciek, koronę ominąłeś.
<clears throat> Maja, to jest kurwa kolorowy miś. Ja pierdolę.
Że co, kurwa?
Słyszałeś? Maja z kurwą.
Co? Oła.
Czyż...
Kurwa!
Ej, ja ci nic nie zrobiłem. To nie moje.
Wiem, ale mi się...
Kurwa, ten leci tamtędy, ja tędy. I chuj, się zgubimy razem. Maja to jest fałszywy miś. <clears throat>
To jest chyba pszczoła była.
Ej, podsuniesz tu ten?
No i chuj.
Podsuniesz wózek, bo tu mam pozytywkę. Z pozytywką jest ciężko, bo ona ci kręci cały czas.
Wow, wow, poczekaj.
Już, już, już. Już idę. Kurwa, jak to wyskoczyć?
Ej, stój, stój, stój. O. Teraz możesz iść.
Lecę, Maciek, nie przejmuj się.
No. I stój po prostu, stój.
O kurwa, ona się kręci. Teraz. Pierdolnij, ra. Zajebie was.
Tak, przez przypadek dostałeś, bo korona akurat miałem w rękach.
O kurwa, matka.
Ja
Chowajcie się. Boję się.
<clears throat>
Zamknij mordę. Kurwa. Się patrzy na nas. Ja pierdolę. Patrzył się na nas. Patrzą się na nas.
Niemożliwe.
Maja to miły miś. Nie słychać już nas. Ten kutas już nas nie słyszy. Poszedł dalej. Cały pokój rozpierdolony.
Tak, tylko może się wrócić.
Taki burdel. <clears throat> Ole pizda.
Gdzie to był Tomek?
Tam są pokoje dalej.
Co?
Weź Przemek wózek.
Znaczy ja go specjalnie tam zostawiłem, że jakby ten kutas się pojawił, nie?
Tak?
Tak.
Mam telewizor.
Znaczy mam, jak coś mamy kłota, więc możemy spierdalać.
Telewizor, telewizor.
Dał mi luda. Dobra.
Ty gdzie on jest?
Poszedł na wprost gdzieś.
Gramofon. Ja chyba nie rób tak.
On tam stoi.
Dobra.
On tam stoi. Idzie tu! Chować się!
Nie! O kurwa! A! Złapałem go za dupę. <clears throat>
Nie, po co?
Nie wiem, ale chciałem zabić.
Pierdolę.
Kurwa, strzelił we mnie, kutas.
Idziemy. Zbieramy tyle, żeby było kłota i idziemy stąd.
No, bo to nagle zjebał większe rzeczy.
Co?
Większość rzeczy.
Ja pierdolę, 1400 rozjebałeś. Dlaczego?
Ua, dawaj, ja to niosę.
Oj, idzie! Kurwa, drzwi nie działają. A! Spierdalać.
No idź!
Kurwa, gdzie? A! Kurwa.
Nie tędy.
Nie, już nie idzie. Ale dobra. Kurwa, kogo tak zacina?
Nie, to mu Maćka po prostu. Bo mu ten wyłapuje otoczenie.
A nie, bo guzik trzymałem cały czas.
Co?
Tak, i mu otoczenie.